Właśnie rozpoczęła się kluczowa faza budowy Centrum Sportu w Rybnie. W obiekcie umiejscowionym obok rybieńskiego stadionu zamontowano prefabrykaty tworzące strop nad pierwszym piętrem budynku. Warto dodać, że na parterze została już zainstalowana stolarka okienna i drzwiowa i wykonywana jest instalacja elektryczna.
Jak Państwo widzą, za moimi plecami praca wre. Budowane jest lokalne Centrum Aktywizacji Społecznej, bardzo potrzebna inwestycja w, na terenie gminy Rybno. Będzie wpływała na to, że, że będziemy mogli uprawiać różne sporty. Będą tam dwie sale do squasha, będzie profesjonalna siłownia, pomieszczenia magazynowe, żeby na przykład było gdzie przechować wodny plac zabaw. Będą szatnie dla piłkarzy, którzy przyjeżdżają grać z Delfinem Rybno, no i będą piłkarze dla Delfina Rybno. No i będzie to oczywiście miejscem spotkań dla mieszkańców gminy Rybno. Bardzo dobrze, że takie inwestycje powstają i że taka inwestycja związana ze sportem powstaje, bo gmina Rybno sportem stoi dzięki ogromnej, ogromnemu zaangażowaniu i, i pracowitości naszej kierownik sportu, pani Hani Bem, co, co już jej bardzo za to działalność dziękuję. A ten obiekt tylko przysporzy możliwości do tego, żeby sportowo mieszkańcy Rybna lepiej się rozwijali. Przewidywane zakończenie inwestycji w maj przyszłego roku.
W omawianym budynku znajdą się dwa korty do squasha, siłownia, szatnie, sanitariaty, sala konferencyjna i pomieszczenia magazynowe. Jak przystało na ekologiczną gminę, zostanie wyposażona w fotowoltaikę, pompy ciepła i system gospodarowania wodą deszczową z wykorzystaniem jej do zraszania stadionu.